Dzień dobry moi drodzy, witam was serdecznie. Jest dzisiaj Anonymous i DoSiaa.
Hejka.
Cześć.
Witam, witam serdecznie. Także mamy dzisiaj nowe sprzęty.
Witamy.
DoSiaa zakupiła taką machinę.
Tak. Czer- no, jest czerwona kosiarka też.
DoSiaa, co powiesz o tej w ogóle maszynie? <laughs> Jest czerwona.
<laughs> No nie wiem, zobaczę, jeszcze tym nie jeździłam. Tyle, co tutaj przyjechałam.
Kabina widać mocno przeszklona, fajnie dookoła. Te ramki to są takie delikatne, tylko że nie? Anonymous. Zobacz.
Dokładnie. Fajnie
No.
No porównaj sobie na przykład mój, nie?
to wygląda.
Albo twój.
No.
Chociaż mamy to chyba największe te ramki.
No te.
A oni tak by nie było, pa. No nic, dobra.
No.
Także moi drodzy, dzisiaj lecimy. Będziemy kosili. Yy, wydaje mi się, że mój ciągnik jest od razu za głośny, więc może delikatnie go przyciszymy.
Delikatnie.
No, uważaj panie! Co pan?
O, ja chcę zawrócić, a ty...
Ja chyba mam najmniejszą kosiarkę.
A, bo to nie to pole. To, to, to wprost.
To łąka ma być. Co ty chcesz, pole kosić?
Ej tam. Cii.
Dobra, ja już swoją kosiarę też rozkładam. A twoje się do góry nie podnosi, tak? Nijak.
No nie.
Ej, to ty w realu jakbyś taką kosiarą jeździł, wiesz, tylko po drodze, to trzeba uważać z tym nieźle.
No.
Bo to... to weź opuść jeszcze w dół.
Wiem.
V.
Y, opuść. Wiem. A.
O, a czekaj chwilę. Czy, czy, czy. Czekaj, zatrzymaj się. Tu masz jakieś amor... <laughs> Przejechał mnie, Boże.
No,
Ty masz tu jakieś amortyzatory, czy co tak wysoko to zmieszczona ta... Takie też ramy, wiesz. U ciebie.
no widzę właśnie, nie wiem.
To nie wiem, to... No moja to taka, wiesz...
Nie wiem, co to jest.
No troszkę inna delikatnie.
Dobra, bo ja tutaj na drodze stoję.
Dobra, już jedziemy. Ale mój ciągnik jest głośny. O pan, jak to leci.
O, polecieliście, jak nie wiem co.
<laughs> Tosia w tyle została, zobacz.
O kurde.
<laughs> Anonymous.
Co się dzieje?
Laga chyba dostałeś. <laughs>
Chyba tak. <laughs>
Jakbyś to widział, my już tutaj jesteśmy w tym miejscu, DoSiaa tam dopiero praktycznie startuje. Ty nie dasz rady szybciej
Aha.
No właśnie nie dam.
jechać, czy co? To chyba za dużo kosiarkę wziąłeś do tego modelu. <laughs>
Albo traktor za słaby.
No dlatego mówię, do tego modelu za dużo kosiarkę.
O, przyspieszam z górki.
Anonymous, uważaj na drzewo, uważaj na drzewo.
Wiem, wiem.
Dobra. Przejechał. Ajajaj. <laughs> Bo
Nie wiem, co się dzieje.
Co wy tam, co wy tam wyprawiacie?
chyba masz jakieś problemy dzisiaj, coś, jakieś lagi. <laughs> On pojechał,
O!
Chyba...
kosi pole.
Gdzie ja jestem?
Jadę cztery na godzinę.
Pole kosisz.
<laughs>
<laughs> Widzę właśnie.
A ja, ja bym sobie chyba zmieniła traktor, ale no tak.
To jedź DoSiaa szybko, zdążysz, nie?
Tak? Tak mówisz?
No.
No bo jak ja mam jechać pięć na godzinę, to, to, to nic z tego nie będzie.
Ile?
No pięć na godzinę.
<laughs> To jest ciągnik.
<laughs> Dobra, to ja szybko jadę.
Tam w sklepie kupisz, nie? Szybko.
No jasne, jasne.
Albo tam był nawet chyba już przywieziony.
Zaraz tam zobaczę.
Dobra, moi drodzy, tam gdzieś Anonymous nam nie wiadomo, co się z nim właściwie stało. Chyba wraca.
Nie zostałeś sam na polu, mówisz?
Te, cofam.
Dosia widać tutaj w most chyba przywaliło.
<laughs> Chyba tak.
O.
<laughs> O.
Troszkę obrys o barierki się otarłam.
Tylko troszkę, nie?
Troszkę. <laughs>
Jak tam Anonymous idzie? Coś się poprawiło, czy nie?
Coś niezbyt.
Ale ty masz lagi, czy co?
Te.
Aj, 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 aj.
Dobra, ja, ja już blisko sklepu jestem.
No.
No nic, to może jakoś dasz radę, dzisiaj zobaczymy. <laughs> I znowu będzie ta sama trasa.
No. Tak.
<laughs>
Nie wiem, nie.
Pok
O Boże.
Ojejku, pod górkę to ciężko mi coś tutaj bardzo.
I tam pod tym ten?
No, tak.
Podjazd, no to... Ciągnik pewnie słaby, tylko fajnie wygląda silnik tam pewnie jakiś słabiutki.
No ja nie wiem, co tutaj, no właśnie. A z wyglądu taki fajny się wydawał.
Ty może w słupie nadal siedzisz, czy gdzieś pojechałeś dalej? <laughs>
C- c- U mnie już traktor nie jeździ.
No ja właśnie nie wiem, gdzie ty jesteś.
To i nie da się nim ruszyć.
Chyba w słupie tam stoi dalej.
Ja u mnie stoję na polu.
Na polu? Oj, jak.
Ja tam na polu stałem.
Zaraz zobaczymy.
Dobra, ja już zaraz do ciebie tam przyjadę.
Dobra.
Wezmę tylko, bo on, no, takim sprzętem to coś słabo. Bardzo. Muszę reklamację chyba złożyć jakąś.
Zdecydowanie. Wiesz, panie, co pan mi wcisnął za maszynę?
No, ja tutaj... To co, to że baba to myśli, że co? A, to wciśnie, tak? <laughs>
On powie, pani, to czerwone to szybki.
No, chyba jednak nie. <laughs>
Dobra, no bo ty chyba nadal w tym samym miejscu.
Te.
Ile masz pingu?
E, aktualnie się z- zacięło wszystko.
A. <laughs>
Ja sobie chodzę, wy sobie stoicie.
To może weź zrób Alt F cztery i jeszcze raz bijesz.
No.
No, może tak.
Dobra, kupiłam sobie, mam nadzieję, że lepszy będzie. New Hollanda kupiłam.
New Hollanda?
No. Dobry będzie?
No na pewno będzie dobre, jeśli tylko wiesz, duży ciągnik.
Drogi był.
Drogi były. <laughs>
Drogi był.
<laughs>
To już wszystko wyjaśnia.
No, zazwyczaj nowe ciągniki to są drogie, nie?
Mhm, dobra, już ja tam jadę do ciebie.
Teraz to może kosiarka mała w porównaniu do ciągnika.
Co?
To co ty kupiłeś?
<laughs> A, zobaczycie.
A na moście się chociaż zmieścisz tą kosiarką?
No zmieszczę, mówię. No kosiarkę mam taką samą, ciągnik inny. O, z górki pięćdziesiąt trzy kilometry na godzinę.
O, jedzie, jedzie, moi drodzy. Coż to za New Holland? <laughs>
<laughs>
Gdzie ona jedzie, moi drodzy?
No jadę po drodze. <laughs>
Jedzie! Pomachaj Dosia nam!
Nie wiem gdzie. O, tutaj jesteś, dobra. Czekaj, ja nie... O!
Jedzie! <laughs>
<laughs> No nie. <laughs> Widzisz, więcej tobie nie macham.
Co, wywróciła się?
Nie, wjechała na barierkę na moście.
Eee.
Taka prędkość.
Ojejku.
<laughs> Jak się wsunęła na to.
Dobra.
Dawaj, Dosia.
To ja już mogę myśleć, mam nadzieję, że już...
Ty to może koło ma jakie od New Hollanda albo co trochę niebieskie. Czy pasuje? O, dobra, Anonymous wbija do nas.
Dokładnie.
Mam nadzieję, że się coś poprawi teraz.
No. Oby za długo to też nie trwało. <laughs>
Zobaczymy, jakiej ona tutaj ciągnik kupiła.
No, zaraz zobaczę.
Powie, powiesz, czy fajny.
Skąd ona pieniądze na to miała? I to jeszcze w kieszeni musiała mieć tyle, żeby kupić chyba.
No.
No cóż. No, ładuj się, ładuj.
Kiedyś to było fajnie, były pokazane po prostu procenty i tyle, nie?
Jest.
O.
Dobra, ty Dosia, masz jakąś nawet skrzynkę.
Gdzie? A, w środku?
No tutaj, gdzie w środku? Na zewnątrz.
Czekaj, zobaczę.
Jaka z narzędziami pewnie.
No, pewnie tak, ale mi to się nie przyda.
Tutaj chyba koła kolejne możesz sobie dodać.
<laughs>
O, jestem.
Dobra.
I co, już lepiej?
O kurde, jaki New Holland, tak.
Mm, fajny?
To coś się może popsuło, nie wiadomo co.
No.
Czekaj, bo kosiary nie odpaliłem. <laughs> Stój.
To ja odpowiem.
<laughs> A ja swoje nie odpaliłem.
<laughs> A, dobra.
Czekaj.
No, gdzie mi koła kosisz?
Spokojnie, tam jest osłona z tyłu.
<laughs> Koła kosisz.
Przynajmniej powinna być.
O, jakby nie było.
O, John Deere'a znalazłem.
O, od razu lepiej.
Pokrzywiona maska?
Nie, cały jest.
Cały jest.
<laughs> O, tak to ja mogę kosić.
Tu jeszcze zaraz po tym zarzeku skosimy tamtą łąkę.
Ty, Rok, co tak krzywo kosisz?
Ja? Gdzie krzywo?
No, no krzywo.
A no, co ona mówi, że krzywo koszę?
O, o.
Nie wiem.
Dobrze, kosz.
No nie wiem.
Ja tam dwadzieścia dwa na godzinę jeżdżę. Tą
Ile
O, ja teraz
kosiarką.
panie?
tak samo.
dwadzieścia. To się.
No jak ty zawracasz?
No bo ja tak, no nie chcę jakoś tutaj omijaków wielkich robić, więc wolę sobie odjechać trochę.
Aha. Dobra, to też tak zrobię.
Co będą potem twoje krowy jadły, co?
No nie wiem, no. Coś tam się im da na pewno.
Coś tam może im się da.
<laughs> Raz na jakiś czas coś się im rzuci.
No.
Dobra, podnosimy kosiareczkę i jedziemy na drugą stronę szybciutko.
Uciekasz ode mnie?
A wy ile jeździcie z tymi
O nie, omijaka
Wiesz co?
kosiarkami?
zrobiłam.
Co ja powiem, dwadzieścia?
A.
Nieźle. No, no ale to wiesz, teraz mam taką machinę.
No.
Takiego, żebym Zetora dziś znalazł.
O, widzę cię, Anon. Pokaż, jak kosisz. <laughs>
Kosze.
Ale tutaj rura wydechowa, no taka, no...
Proste.
Pordzewiała.
On ma taką samą kosiarkę jak ja, chyba tylko większą.
Ty, jak my cię Anonymous doganiamy?
Bo ja musiałem zawrócić w pewnym miejscu.
A, omijaczka się zrobiło.
Dokładnie.
O, stykniemy się kosiarkami?
Nie.
<laughs>
Idealnie.
No.
Dobra, Dosia.
<laughs> Tak? No, co mnie kosisz?
Ajajaj. <laughs> Możesz kupić teraz tą łąkę obok jeszcze tutaj szybko na tablecie.
Co mnie kosi?
Weź, weź, weź. Moi drodzy, kot tutaj przeszkadza w nagraniu.
<laughs>
Przyszedł do pokoju.
I się bawi.
Dokładnie, dywan drapie.
<laughs>
Także takie, takie problemy, moi drodzy, dzisiaj.
Pazurki ostrzy.
Wokół.
Bzium.
Dobra, chodźmy jeszcze teraz y, tutaj za... za rzeczkę.
Mogę przez rzekę, rzekę przejechać?
Nie, Dosia.
Nie?
Lepiej nie może.
Szkoda.
Utopisz nową maszynę i co będzie? Powiesz, że co?
<laughs> Też reklamację zgłoszę.
Albo powiesz, że chciałaś umyć?
<laughs> Nie no, bez przesady.
I tutaj musimy kupić tą jeszcze łąkę, wiesz?
To po, po prawej kupić?
Po prawej.
Po prawo.
No, ja kupię, bo prosiłem cię wcześniej, ale... Dobra, możemy jechać.
<laughs> Sorry.
Ale mnie zarzuciło.
Jedź, Anon. Co ty z tej strony? A dobra, to nieważne.
Nie, no dobrze kosi. Nie wolno jeździć po tym. Po niekoszonym.
No tak, tak.
Albo się przynajmniej nie powinno.
Oczywiście.
Ty, jak to w ogóle fajnie wygląda, jak te krzaki się uginają, te wielkie. Jak przez nie przejeżdżasz.
No.
Oj!
Dosia, coś ty.
<laughs> No nie, ja jechałam w no, wyłączonej kosiarce.
Oj, oj, oj.
Oj, Dosia, to twoje krowy jednak chyba... Chyba nie dostaną je.
Chyba się nie najedzą.
<laughs> No jedzą, najedzą, spokojnie. Sobie cofnę tutaj.
To potem co robimy, to na kiszonkę, czy po prostu tego? Czy, czy, czy na siano? Czy taką trawę prasujemy, Dosia?
No nie.
Co wolisz?
A może na siano?
Na siano? Dobra. To trochę ta trawa będzie musiała poleżeć, potem ją przewrócimy, zgrabimy, sprasujemy.
No i dobra.
A może Dosia by się chciała turę nauczyć ładować?
No.
A ja umiem już.
Umiesz?
No pewnie.
Ale wiesz,
<laughs>
Ta?
belki, belek to chyba nie umiesz.
Umiem.
Umiesz?
Umiem.
To sprawdzimy to może w kolejnym odcinku, co ty na to?
Dobra, może być.
Także moi drodzy, sprawdzimy w kolejnym odcinku, jak Dosia będzie tutaj ładowała belki. Tylko co, bierzemy okrągło, nie Anonymous?
No tak.
Ta.
Chociaż...
Będzie więcej zabawy. Damy jej jedną przyczepę i będzie tam, wiesz, ładować, nie? Kto tutaj jechał tak krzywo, to... Czy Dosia?
Nieprawda, niemożliwe.
Albo Anonymous tutaj jechał wężykiem.
Nie, coś ty.
A to Anonymous pewnie, tak? Czy Dosia w końcu?
<laughs> Anonymous
Kto to był?
Nie wiem.
oczywiście.
Ja nie wiem.
<laughs>
Teraz winnego nie ma.
Co, jeszcze jedziemy coś kosić później?
Nie no, chyba już tyle tym krowom starczy, co?
No, dużo ich tam nie ma, o ile,
No.
Przekarmisz jej, co będzie?
o ile wszystkie nie wymarły już. <laughs> No nie.
<laughs> Zagłodziła się. A co się stało?
Same się zagłodziły. <laughs>
Tak, tak.
Tak.
Za dużo, za dużo jadły pewnie, co?
Nie jadły same.
Tak, o, przekarmione. Takie łapczywe były.
Tak na tych sprężynach fajnie chodzi.
No.
O! Jakieś tutaj omijuchy.
Dobrze, chociaż łąka w miarę prosta i tak dalej. Nie ma większych problemów z koszeniem.
No, w miarę. Ładne widoczki, rzeka obok.
No to wiesz, rzeka, elegancko trawa jest tutaj.
Oj.
Nie jest wysuszona, nie? Przede wszystkim.
No.
No, już końcóweczka.
O, ale ty masz zielony zestaw normalnie prawie, że. Tylko kosiarkę trochę.
O kurde.
Co wy tam? <laughs> O.
Panie, ale pan ma szerokie opony na tą łąkę.
Zestaw. No. Troszkę szerokie.
To się jak <laughs> nawraca.
No co?
Jak pirat drogowy jakiś.
Oj. <laughs> Nieprawda.
Nie, nie, wcale.
No nie.
Coś ty.
W życiu.
Jak śmiesz tak twierdzić?
No właśnie. <laughs>
Tu jakiś też omijak jest. Weź to się tam w lewo od razu odbij.
No i gdzie tam jaki?
Już nie ma. Możemy się trochę poszerzyć, nie?
A.
Żeby wiecie.
No to po co miałam w lewo jechać?
No bo tam kawałek było takiego. Da się poszerzyć jeszcze ile da się tą łąkę.
Mhm.
Teraz w drugą stronę. Wiecie, trzeba tutaj no... każdą trawę zebrać, nie?
No tak. O, widzisz, ty zostawiasz po sobie.
To jeszcze sporo na jedną szerokość praktycznie. Dosia, jedziesz za mną, to to możesz poprawić, jak masz ochotę trochę.
Zaraz. Ja tutaj koszę.
Ty no już, no tutaj może z drugiej strony, tej, wiesz, nie będę brał z słupami, co?
Co?
Mówię, że z drugiej strony słupów może już aż tak nie będę brał tej trawy.
No.
Tam powiedzą sąsiedzi, no mało mu tej łąki jeszcze, nie? Tak będzie.
Pewnie tak.
Dobra, tylko trochę jeszcze podkosimy delikatnie. Dobrze. Także to by było chyba na tyle dzisiaj. Z naszego koszenia. Dosia, gdzie uciekłaś?
Ja koszę przy drodze.
A tutaj. Mówiłem, zostaw to.
<laughs> Oj tam.
Ty na wstecznym kosi. <laughs>
<laughs> Wyższa szkoła.
Skrzywiona kosiarka. Dobra, Dosia, wysiadaj, oddawaj kluczyki, bo tutaj widzę, że nowy sprzęt to zaraz...
Do, dobra, nie pra-, nie, czekaj, ja na pole wjadę.
<chuckles>
Jeszcze w słup przywaliła.
No bo chciałam tu skosić, to było zaplanowane.
Tak, tak.
O, proszę.
To jeszcze złóż kosiareczkę, nie? Teraz kluczyki oddawaj, wysiadaj, bo tutaj niebezpiecznie się dzieje, jak jeździsz.
Ja nigdzie nie wysiadam, jak ja wrócę?
<laughs> Na piechotę.
Dobra, wyciągamy ją stąd.
No na pewno nie. <laughs> Nie.
Zamknęła się od środka.
Tak, tak. No, nie da się.
<laughs>
Dobra, dawaj, odkręcimy jej koła.
Dobra.
Nie, nie, nie.
O, przejechała.
<laughs>
Przejechała. Dobrze, moi drodzy, także my się będziemy żegnali. Dosia nam tutaj ucieka. Był dzisiaj z nami Anonymous.
Pa, pa.
I o, o, wysiadła.
O!
Dosia, pożegnaj się ładnie.
Tak, cześć.
Zaproś widzów na swój kanał.
A zapraszam na mój kanał, tam live'y robię też, także wpadajcie koniecznie.
Podaj chociaż nazwę.
No oczywiście tak jak mój nick, Dosia.
Link w opisie.
Na końcu dwa A.
Tak samo, moi drodzy, Anonymousa kanał jest również w opisie. Anonymous, opowiedz coś teraz ty.
Też zapra no, zapraszam bardzo serdecznie.
Kilka słówek od siebie.
Teraz tam mody testujemy. Czasami Dosia się pojawia i może niedługo Rok się pojawi.
Dokładnie. Yy, wczoraj, powiedz co było wczoraj.
E, a ja nie wiem, co było wczoraj.
No koparki, nie pamiętasz?
A, no t a, o tym mówisz.
Dokładnie.
No, testowaliśmy takie maszyny budowlane, dokładnie.
Także maszyny budowlane. I nie tylko. Także wiecie, koparka to jest jeden, jedna z wielu maszyn.
No.
To się z tyłu chodzi, to i coś, coś <laughs> się śmieje tylko.
Dokładnie. <chuckles>
Dobrze, moi drodzy, także my się będziemy żegnali. Trzymajcie się do kolejnego. Cześć!
Cześć.
Pa.